Zaczynamy pojedynek, przeciwnik pochodzi z Brazylii. Fajnego miał skinka. Zobaczmy rundę pierwszą. Dzisiaj trzeba co nieco wygrać, bo ostatnio troszeczkę słaby poziom prezentowałem. Tutaj ruch był chyba lewostronny. Mamy taki język, y, tak lewostronny, takie kolory, nie ma auta, Indonezja, powiedzmy, że to będzie... A dajmy w Sumatrę. Celebes, Celebes i to w dodatku północny. No, przeciwnik tutaj kliknął w morze, ale jest bliżej i niestety trochę tracę, nawet dosyć dużo, jeżeli dobrze widziałem. Kafla. To jest Brazylia i powiedziałbym, że to jest Brazylia Mato Grosso. Oddam gest dosyć szybki, no i bardzo ładnie. czterysta, znaczy no, bardzo ładnie, czterysta kilometrów, ale trzysta bliżej niż przeciwnik, zabieramy co nieco. Runda trzecia, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem Kanada albo Stany. To jest flaga Stanów albo Kanady, ale ja sobie mocno zrobiłem beret. To przecież jest Skandynawia i najprawdopodobniej Szwecja. Po języku powiedziałbym, że Szwecja. Bardzo dobrze. Przeciwnik postawił na północ Danii. No, trzy stówki. Kategorii B. No niestety nic mi to nie mówi. Dobra, trzeba szukać info. Okej, przeciwnik oddaje gest. osiem sekund. Gdzie klikać? Kurczę, okolice Perth. Mogłem zaryzykować. Miałem takie Perth, Victoria. No ale... Znaczy no nie kliknąłem Victorię. Przynajmniej nie tracę. Białe auto. Okej, to jest auto z Dominikany. Kliknijmy w Santo Domingo. Oczywiście widzę, jak lubisz ten kontencik, możesz kanał zasubskrybować, a jeżeli dzisiejszy odcinek Ci się spodoba, możesz go polubić. No i jednak Santiago de los Caballeros, a ja wraz z przeciwnikiem w stolicy. Runda szósta, runda z mnożnikiem podwójnym. Trzeba się trochę przejechać, bo na razie, okej, w tą stronę jechać nie możemy, zobaczmy tą. Jakiś znak, cokolwiek. To mogłyby być nawet Niemcy i strasznie ciężko mi powiedzieć. Przeciwnik bardzo szybko oddał swój gest. Klik na okolice Berlina. Tak, to były Niemcy, jednak bliżej Hamburga, ale przeciwnik postawił na Belgię. Zada mu dosyć dużo, tysiąc czterysta. Runda siedem, tutaj bardziej bym powiedział jakaś Hiszpania, Portugalia po tym pierwszym obrazku, albo i Włochy. Albo i Włochy to będą. Zobaczmy jeszcze, to będą Włochy. Tylko gdzie w tych Włoszech? No i przeciwnik właśnie oddał swój gest. Florencję? Wow, przeciwnik ładnie. To było niedaleko, znaczy to było praktycznie na granicy ze Słowenią. No i tysiąc dwieście mi zabiera. Runda ósma, potrójny już damage i to jest Azja. No bo dobrze rozumiem, że jesteśmy w Filipinach, tak? Leyte, Bayan, Leyte, gdzie jest Leyte? Okej, przeciwnik postawił na Indonezję. To kompletnie wystarczy, żeby wygrać. To nie było Davao, ale byliśmy w Filipinach. Spoko. Drugi pojedynek, przeciwnik z Hiszpanii, dziewięćset dwadzieścia dwa elo. I pierwsza runda to prawdopodobnie Stany bądź Kanada. Okej, coraz bardziej jak jadę w głąb powiedziałbym, że Kanada. Zobaczmy język, czy jest angielski. Język jest angielski. Tutaj widziałem gdzieś taką zieloną tablicę. Deer Lake. Jest znak stopu. Taka flaga. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem jakaś flaga prowincji właśnie kanadyjskiej. Musiałbym się nauczyć tych flag. O, K F C. Nie wiem, czy na przykład nie byłoby to Ontario. Niestety. W pierwszej rundzie minus trzy i pół tysiąca. No jest jeszcze trochę do wyuczenia się tej Kanady. Runda druga. Norwegia najprawdopodobniej. Albo i nie, to będzie Wielka Brytania. Po tym klimacie może Szkocja?
Kurczę, mam dwa i pół koła w drugiej rundzie, to jest trochę straszne. Jednak tam, dwie stówki mi przeciwnik zabiera, no. Runda trzecia. Azja, lewostronny ruch, białe auto, biały pas, to może być Malezja po prostu. Powiedziałbym, że to będzie Malezja. Spuszujemy, kliknę na Borneo część, zobaczymy, czy to odda. Okej, nie mylę się, to była część na Borneo. No i jestem dziewięćset kilometrów bliżej niż przeciwnik, fajnie, tysiąc trzysta mu zabieram, on postawił, no, na poprawny kraj, ale na błędną wyspę. Runda czwarta, R P A, tam są tablice z miejscowościami, robimy szybki skanik i będzie fajnie. Kimberley sto kilometrów, okej, łatwiej być nie mogło. Kimberley jest tutaj, to jest drogą R trzy pięć siedem, czy to jest droga R trzy pięć siedem? Która jest droga? To jest R trzy pięć siedem. Ile to jest sto kilometrów? Nie, nawet udało mi się, dwanaście kilometrów od celu. Przeciwnik troszeczkę przesadził, no i pięć stówek mu zadaję, jestem zadowolony. No ale zobaczmy rundę piątą, ponieważ od teraz zaczynamy rundę z mnożnikiem. I pierwsza runda z mnożnikiem wygląda na rundę europejską. Nie wiem, czy ten przypadkiem ziomek nie miał blachy francuskiej. Ja powiedziałem francuskiej? Chodziło mi o włoską. Kurczę, no niestety nic się nie dowiem tutaj chyba. Tutaj? No tutaj nie ma żadnych informacji. Tam s-, nie, tam też nie ma. Dobra, przeciwnik oddał gest, mam cztery sekundy. Kliknę bliżej północy. Bardzo blisko Wenecji. Przeciwnik w poprawnym kraju, ale jeszcze żyje. E, czy w poprawnym kraju, w poprawnym mieście. Runda sześć, damage podwójny. To wygląda bardzo ciekawie. Białe auto, coś takiego. Przeczytajmy to, co jest tutaj napisane. Język arabski, białe auto, no to jesteśmy w Emiratach chyba, nie? Mnożnik razy dwa. O, bardzo ładnie siadło. dziewięć kilometrów. Cztery stówki, fajnie. Te rundy europejskie jak na razie były dla mnie najbardziej kosztowne. I tutaj jesteśmy prawdopodobnie w Niemczech. Okej, tutaj jest miejscowość, albo tutaj też będzie, czy nie? Tutaj nie ma. Tutaj jest miejscowość. Czy będę w stanie to przeczytać? A czy z tej strony będę w stanie to przeczytać? Coś Neu. Nie, to jest Neuskirchen, czy coś takiego. Totalnie nie mam pojęcia, gdzie klikać, bo... Dobra, szukam tego. Tak jak to zrozumiałem, tak tego poszukam. Na pewno nazwa kończyła się na Kirchen. O, mam, Neunkirchen. Znalazłem miejscowość, ale fajnie. Tak, znalazłem to. Znaczy byliśmy dokładnie w Saarbrücken. siedem stówek zadajemy, spoko. Runda osiem, potrójny damage. Co to jest? Okej, Ameryka Południowa. Czy to jest przypadkiem Brazylia? Jedziemy w tą stronę? Ja bym pojechał w drugą jednak. Przeciwnik oddał gest. Tak, to jest Brazylia, bo tutaj mamy taki znak. On mnie może uratować. Nie, jednak mnie nie uratuje. Nie wiem, gdzie klikać. Kurczę, to jest mój koniec. Gierka trzecia, kolega z Japonii. I runda pierwsza jest ciekawa. Język angielski. Żółte pasy, taka furka sobie jedzie. To może być Meksyk, albo po prostu Stany. M- Speed limit, okej. Klikałbym w jakiś Teksas może, znaczy Teksas chyba przesada, ale Oklahomę bym kliknął?
Może Nowy Meksyk. Spróbujmy Nowy Meksyk. Zobaczymy, czy to ma sens. Jednak Nebraska i przeciwnik bardzo blisko. W pierwszej rundzie minus tysiąc dwieście. No, nie jestem zadowolony. Zobaczmy rundę drugą. Chociaż wygląda to jak kolejny kraj z moich ulubionych. Okej, jest język francuski. Pokaż znak, jaki tutaj jest ten. Kurczę, no serio go nie zobaczę. No dobra, przeciwnik oddał guess. Powiedzmy, że to będzie po prostu Quebec. Dobrze powiedziałem, przeciwnik na Nowy Brunszwik już postawił, okej. No, dwie stówki. Runda trzecia, dosyć europejsko. No co, pachnie jakąś Rumunią. Tak, to będzie Rumunia. Kropka R O. Wydaje mi się, że to może być dosyć północna Rumunia, albo taka środkowa, ciężko powiedzieć. Kliknę pod klucz na pokę, zobaczymy. Jednak bardziej wschodnia Rumunia. No, przeciwnik tutaj sobie ogarnął dosyć to ładnie. pięćdziesiąt kilometrów od celu, zabiera mi lekki damage'ik. Teraz mamy do czynienia z Chorwacją, tak bym powiedział, ale jeszcze się przejedźmy, bo nic nie wiem. A jakie są blachy? Blachy są białe? Blachy są białe. Tutaj nie można już pojechać dalej. Pojedźmy w tamtą stronę. trzy sekundy, chyba muszę kliknąć. Tak, nie myliłem się, to była Chorwacja i nawet byłem blisko, siedemdziesiąt dziewięć kilometrów. No, trzy stówki przeciwnikowi zabrałem, nawet okej. Taka droga, powiedziałbym, że Filipiny, ale to taka myśl bez potwierdzenia, więc jeszcze się przejedźmy. Takie bramy często na Sri Lance spotykałem. Język khmerski, to jest Kambodża. Szybki gesik. Byliśmy bardzo blisko stolicy i byłem bliżej, fajnie. sto sześćdziesiąt siedem zabrane przeciwnikowi. Czyżby to była Brazylia? Po tej poprzedniej rundzie trochę niechętnie patrzę na ten kraj. W sumie nie rundzie, tylko gierce. Tutaj nie da się już wyjechać. Kompletnie nie mam żadnych informacji. Przeciwnik oddał guess. Mnożnik podwójny. Nie wiem, boję się tej rundy bardzo. Co on zrobił? Przeciwnik wylądował w Indonezji. trzy tysiące na minus. Wow, był to, był to region Acre, jeżeli dobrze widziałem, więc taki dosyć odległy. Ja spróbowałem tak dosyć optymalnie kliknąć Nigeria, a przeciwnik wylądował w Indonezji. Bardzo ciekawy gest z jego strony. No, dużo na tym stracił. Tutaj już przeciwnik się zreflektował. sześć i pół kilometrów. No, po prostu kliknął w stolicę. Ja nie miałem takiej pewności i walnąłem sobie po środku. Zobaczmy rundę ósmą. Tutaj mamy kolejny raz charakterystyczną afrykańską lokację, to jest Kenia. Klikniemy tutaj w Nanyuki. On jest bliżej, no dwadzieścia kilometrów. Powoli wchodzimy na wysokie mnożniki. Mnożnik trzy i pół, runda numer dziewięć, prawdopodobnie jest to Botswana. Jeżeli to jest Botswana, ja się cieszę, bo Botswanę dosyć ogarniam. A gdybym znalazł jakąś miejscowość, znajdę to. Odi. Gdzie jest Odi? Kurczę, nie wiem, czy to nie jest po prostu przy stolicy. Nie mam czasu, przeciwnik za szybko dał guess. Ale dobra, to były po prostu okolice stolicy, więc i tak dosyć dużo mu zadam. tysiąc damage'a, więc spoko. Runda dziesięć, poczwórny damage, no i dostajemy Stany Kanady, więc...
Bardzo cieszy mnie ten fakt, kocham ten kraj.
I cztery razy mnożnik i on już kliknął, a ja zupełnie nie wiem, gdzie zagesować.
Dobra, jestem bliżej. Jestem bliżej pięćset kilometrów. To już wystarczy. Na szczęście kliknąłem w Toronto, byliśmy w Stanach. Udało się wygrać tą gierkę. Fajnie. dwadzieścia cztery elo na plus za tego przeciwnika. Okej, więc zaczynamy ostatni pojedynek dzisiaj. Przeciwnik pochodzi z Irlandii. Jaki to jest kraj europejski? To jest jakaś Hiszpania, nie? Bo jest hiszpański. To kompletnie nie jest <laughs> język hiszpański. Nieważne. Bukareszt czy Kluż-Napoka? Kliknę Bukareszt dla zasady, ale pewnie to będzie Kluż-Napoka. No, yy, jednak to była Timisoara. Przeciwnik postawił na Czechy. Coś tam udaje mi się mu zadać. Czerwone literki. Czyżby to była Belgia? Pasowałoby to dosyć do Belgii. Tak mi się wydaje. O, nawet flaga, dobra. Kliknijmy po prostu w Brukselkę. Jednak nie Brukselka. Tutaj wydaje mi się, że jesteśmy w Ameryce Południowej, chociaż mm, prawostronny ruch. A jakie macie blachy? Żółte, no to bardzo mocno pasuje do Kolumbii. Nie będę szukał nawet większego potwierdzenia, bo to bardzo mocno ma vibe Kolumbii. Uuu, przeciwnik w Boliwii. Dosyć dużo mu tu zabiorę. trzy tysiące. Runda czwarta, bardzo mocno czerwona ziemia. Adames, to jest po prostu Brazylia. Okej, widzę znak, który mi dużo powie, chyba. Jeżeli dobrze go odczytam. B R sto siedemdziesiąt cztery droga. Czy tutaj jest gdzieś droga sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt, zero siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt cztery dokładnie droga. Może bardziej tutaj, Parana. Dobra, kliknijmy gdzieś tutaj, będzie ok. No jednak Mato Grosso. A tutaj była ta droga, no spoko. sześćset punktów bliżej od przeciwnika. Zobaczmy rundę piątą. Pierwsza runda z mnożnikiem. Lowcamp. Jesteśmy w Szwajcarii. Strzelam, że bliżej Niemiec. Byliśmy bardziej na zachodzie jednak. Bliżej Francji. Trzy stówki mi zabrał. Runda szósta. Damage podwójny. Czy to jest przypadkiem... Tutaj jest język. Jakiś charakterystyczny czy nie? Tajski po prostu, jeżeli dobrze widzę. A jednak to był khmerski? Okej. Bardzo dziwny font, tak szczerze. Bardzo dziwny font. tysiąc czterysta tracę, no niestety. Bardzo dziwny font był. Nie, zupełnie nie było w stanie rozpoznać, że to jest khmerski. Nie mam problemu z rozpoznawaniem khmerskiego, a tutaj kompletnie go nie rozpoznałem. To jest Senegal. Kliknę gdzieś tutaj. A jednak ta północ, przeciwnik bliżej czterdzieści kilometrów. W ostatnich rundach przeciwnik się odbija. Jest nieciekawie. Bangladesz. Okej, jestem bliżej. No, trzydzieści kilometrów, dwie stówki. Spoko. Runda dziewiąta już jest w Europie. Z mnożnikiem trzy i pół. Pachnie bardzo mocno Danią. Ale czy to może być Dania? Ruch jest lewostronny, więc <laughs> to nie może być Dania. Nie będę szukał dokładnie, klikam okolice Londynu albo tak bardziej bliżej Birmingham. Jest spoko. To była Szkocja. Lekko bliżej niż przeciwnik, pięć stówek. Gdyby jednak bardziej trochę się na północ wystawić, można by było ładnie na tym zyskać. To jest Indonezja czy Filipiny? Ale powiedziałbym, że to są Filipiny, nie? Salt here, dobra, język angielski występuje. To są Filipiny. Filipiny na mnożniku razy cztery są bardzo niebezpieczne. Przeciwnik oddał gest. Ja bym klikał Davao, ale kliknę Negros. Davao opłacało się kliknąć, bo to było to. Przeciwnik wylądował w Indonezji. Wygrywamy ten pojedynek, więc jest szczęśliwe zakończenie tego odcinka.